Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. O, czapki sobie nie wziąłem. Chwila. Jeszcze raz. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Już mam czapkę. Dzisiaj jedziemy na przejażdżkę. Ponieważ trochę miałem rano komplikacji, więc stwierdziłem, że nie będę zaczynał roboty na południe. Więc jedziemy na załatwienie brykietu, ponieważ kiedyś wspomniałem wam w jednym z filmów, że kupuję dosyć tanio brykiet. No i ktoś stwierdził, że niemożliwe, bo 10 kg brykietu kosztuje w granicach 8-10 zł. Więc stwierdziłem, że wam pokażę, bo jadę do hurtowni, która się ogłosiła na OLX-ie, że sprzedaje brykiet za 460 zł tonę, czyli 4,60 za 10 kg. Ja już gotowy w trasę, telefon naładowany, bo prawdopodobnie przez całą odległość będę z kimś rozmawiał przez telefon, albo odpisywał, odzwaniał i... Znaczy odpisywał, no odzwaniał ogólnie, bo masę mam ostatnio od was SMS-ów typu zadzwoń, jak będziesz mógł, więc muszę poodzwaniać, więc prawdopodobnie dzisiaj tak będzie wyglądał mój dzień, że zawsze po niedzieli, ogólnie zawsze w niedzielę staram się niedzielę mieć dla rodziny, więc bardzo rzadko odpisuję, chyba że muszę. Tak jak widzieliście na moim Instagramie, tu gdzieś jest odnośnik, możecie sobie śledzić mnie, oglądać, bo ja mówię, moje życie to nie jest tylko praca i praca i praca i praca. Ja mam też masę innych obowiązków oraz dużo przyjemności, bo jeżdżę często na jakieś wypady z rodziną, zwłaszcza w niedzielę. Dlatego jak chodzi o niedzielę, staram się nie przyjmować nikogo, kto chce obejrzeć dom, a od poniedziałku do soboty jak najbardziej. Chyba że ktoś od nas w dany weekend wynajął dom, no to wiadomo, że w niedzielę jesteśmy na miejscu, ale też nie przyjmujemy innych osób niż ci, którzy akurat są w tym miejscu, w naszym domku i patrzą, czy im odpowiada. Dobra, prujemy, bo mamy 40 km. Hurtownie zamykają za godzinę 15 minut i pasuje zapakować. Więc jeżeli uda mi się w dobrej cenie dorwać, no to ja wam powiem, gdzie kupiłem. Pokażę wam oficjalnie, że w tym sklepie kupiłem. No bo jeżeli się okaże, że ja jadę, a tam jest wielki, jak to się mówi brzydko, <laughs> czyli po prostu rozsypany brykiet niezbity czy coś, no to po prostu no nie będzie sensu, żebym ja wam w ogóle ten film puszczał. A jeżeli będzie naprawdę warty, no to tona za 460 zł, z czego powiem wam, że uważam, że 2 tony wam wystarczą na zimę do takiego pieca jak mój, to macie niecałe 1000 zł. Cena bardzo dobra. Jedziemy zobaczyć, co to jest warte, ile tu przede wszystkim się zmieści. Nic nie mówcie. <laughs> Okazało się, że przyjechałem bezpośrednio do producenta, który robi taki brykiet. Sami możecie zobaczyć, wszystko tu pracują, maszyny nabijają, znaczy ogólnie wszystko z drewna, jakieś kantówki, nie kantówki. I wziąłem 530, 520 kilo.
Więc no trochę mnie poniosło, ale cena bardzo dobra, bo powiem wam, że za 520 kilo zapłaciłem 232 zł. W tym, że pani nie miała wydać i zapłaciłem tylko 200 i 30 zł powiedziałem, że dowiozę, bo będę jeszcze raz tu jechał, ale nie dzisiaj. Więc powiem wam tak, dla tych, których to interesuje, bo ogrzewanie domu to jest podstawa i to jest bezdyskusyjne, że no dom to jednak, wiecie, no zimny dom to nie dom. Dom musi być ciepły. Ja wychodzę z tego założenia, jak i dużo moich osób, że ja to nie lubię siedzieć przy podłogówce, bo dla mnie jest ona zimna i po prostu ja bym zmarzł przy podłogówce. Czyli u mnie ma się kotłować, ma być ciepło i tak dalej, więc uważam, że teraz z czystym sumieniem wam mogę powiedzieć, że do 2 ton i macie w domu ciepło. Naprawdę, do 2 ton macie w domu ciepło, czyli 460 zł tona razy 2. Niecałe 1000 zł i macie ciepło w domu. Więc wydaje mi się, że fajna opcja. Jest trochę zabawy z popiołem, trochę zabawy z podkładaniem. Ktoś tam twierdzi, że się kopci kurzy, ale brykiet ogólnie jest czysty. Patrzcie, nie trzeba rąbać, nie trzeba nic, podkładacie i jest. Dobra, dojedziemy do domu pomalutku, bo nie będziemy przesadzać, bo jednak no, ta ładowność jest dosyć duża w tym momencie. I jest rozłożony ciężar na cały samochód, ale to i tak trzeba uważać, bo wiecie, jak jest zahamować czy coś, to jednak może ten brykiet polecieć, mimo że jest tam połapany w pasy czy coś. Więc jedziemy pomalutku i widzimy się na miejscu, to wam pokażę, ile tego władowałem, bo prawie cała paleta poszła. No, bo mieli tak całą połówkę. I jak was interesuje, to wam mogę napisać, skąd kupiłem, bo pani bardzo miła, w ogóle załoga bardzo miła. Sami mi to do samochodu wsadzili, więc rzadko spotykane, powiem wam, że pofatyguje się ktoś, kiedy w tym momencie za 2 minuty kończy pracę, że jemu się chce przyjść do ciebie, pomóc ci, bo on im powie, że za 2 minuty kończy, do widzenia. A tutaj naprawdę nie musiałem nic robić, zapakowali. Super, jestem zadowolony. Dobra, jedziemy. 42 km jeszcze do domu. O masakra, już ciemno, zanim wróciłem. Pokażę wam w ogóle co tu jest. Tu jest trochę brykietu. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo ja po prostu już tak średnio. Tu jest trochę brykietu. I tu jest trochę brykietu. No nie jest za dużo. <laughs> Nie jest za dużo. I tu kupiłem taką fajną rzecz. Tadam. Trochę rozpałki kupiłem, bo stwierdziłem, że się przyda. Więc no tak to wygląda. Dlatego podtrzymuję to, co powiedziałem ostatnio, czyli że, znaczy to, co powiedziałem w filmie, bo dla was to jest chwila, moment, a od mnie zeszło chyba 6 godzin, zanim to wszystko obróciłem, ogadałem się tu z każdym, więc no tak wygląda.
Tak jak mówię, według mnie 2 tony brykietu wystarczą na całą zimę, dlatego wyciągamy to z auta i idziemy rozpalić. Ale żem otworzył, no. <laughs> Tu i tu. O, dobra, ułóżmy to ładnie. I zaraz wam pokażę, ile w sumie tego jest, bo trochę tego się uzbierało. I powiem wam, że jutro pojadę jeszcze raz, przywiozę jeszcze jedną turę, bo mam tak brudny samochód w środku, a miałem jechać za kilka dni, że stwierdziłem, że najlepiej tak bym pojechał od razu, zanim posprzątam. I to jest ciekawe, taką rozpałkę u mnie w okolicy można kupić za złotówkę. I to nie jest ściema, jeżeli ktoś nie wierzy, to mu pokażę zaraz paragon. I brykiet jest po 4,60, mimo że ktoś kiedyś pisał, że cena jest około 10 zł. Jeżeli kupujecie bezpośrednio od producenta, nie ma bata, żebyście zapłacili więcej niż 5 zł. Jeżeli kupujecie od pośredników, czyli dużych firm, które kupują powiedzmy po cenie 3 zł, później narzucają marżę, bo pracowników wszystko trzeba utrzymać, to płacicie około 80 zł.
Ciekawe, jak to wyszło.
Tak? No dobra.
No, także masz, no, z 5 minut i możesz przyjść, nie?
No ja już tu rozpalam w piecu, żeby wiesz, żeby się tu fajnie tliło.
No.
Naukładam sobie tak fajnie, żeby jak on będzie się wypalał, żeby on upadł do środka.
No.
O, żeby nie upadł na szybę, chociaż szyba i tak jest brudna. I zaraz przyjdę na kolację, bo już jestem głodny jak dzik.
No na pewno. To nie będę wtedy tak smażyć do tego ani nic, bo tam są jakieś bułki, jakieś coś tam, także jakoś sobie dam radę.
Cały dzień.
No dobra, kończę, bo idę do łazienki.
Okej, pozdrawiam.
No to, no, <laughs> no pa.
<laughs>
Głupi jesteś, pa.
Jeszcze otworzę wam, żeby pokazać, czy taki kolor jest tego ognia, bo według tego to wygląda, jakby to jakimś gazem palił. Uwaga, otworzymy. Ale wierzcie mi, że tu jest taka bania, że aż ta klamka, co nigdy nie była gorąca, to dzisiaj może was poparzyć. Idziemy tak przez rękawiczki. O. Pomału, zawsze się otwiera delikatnie, żeby złapało ciąg do góry. Nie. Ogólnie jest czerwono. Masakra, ale aż szczypie w łapy. Powiem wam, że jestem zadowolony z zakupu. Jutro jadę jeszcze raz. Przywiozę kolejne 500 kilo, bo ja mam jeszcze jeden kominek. Aha, bo zapomniałem wam dodać, bo jechałem akurat tak dzisiaj W sumie co innego dzisiaj miałem w planach, a w końcu pojechałem. Ogólnie jest możliwy transport tam od tej pani. Tylko że kierowca akurat jest na zwolnieniu, więc no, trzeba odbierać osobiście, bo na pewno ktoś tam napisze, że mógłbym wziąć transport. No mógłbym, ale 40 chyba 2 km, no to stwierdziłem, że przejadę. Poza tym droga jest praktycznie ekspresowa, więc ja tam jestem w ciągu 30 minut, nawet czasami, nawet jakbym się uparł, mógłbym być szybciej. Bo uwierzcie mi, że droga jest cały czas przez las, czyli teren niezabudowany i mógłbym tam trochę podgonić. Dobra, ja się z wami żegnam, bo w sumie zacząłem wam nagrywać o godzinie, jak tu rozpalałem, była godzina chyba w pół do dziewiętnastej i akurat jest godzina 23, zacząłem dla was kręcać ten film i zapomniałem, że zakończenia nie mam. Więc przyszedłem tutaj, więc możecie sobie obliczyć. 23, była 19, mamy 4 godziny, tyle się wypaliło. I uwierzcie mi, że tu jest taka temperatura, że jakbym teraz w tym momencie przez przypadek się dotknął tej szyby, to coś czuję, żebym musiał być w szpitalu, albo w ogóle jakbym tutaj czegokolwiek się dotknął. Więc naprawdę jest bania niesamowita. Jeszcze się mury nie zagrzały, no bo tutaj nie było palone tydzień czasu, ale w domu jest w tym momencie 20,5 i 41% wilgotności, na dworze jest minus 2. Więc no wydaje mi się, że to spokojnie będzie 24 stopnie, ale mówię, nie było grzane ponad tydzień czasu, więc mury się wyziębiły. Dlatego jeżeli chcecie do nas przyjechać na weekend, jeżeli chcecie zobaczyć, jak w tym domu się mieszka z waszą rodziną, z przyjaciółmi, znaczy no z przyjaciółmi, no nie dużą paczką, bo tu póki co mamy tylko jedno spanie, chyba że będziecie spać na ziemi, to jak najbardziej zapraszamy na weekendy, możecie przyjechać, posiedzieć, wypić z nami bezalkoholowe i w ogóle, no ogólnie możecie do nas przyjechać. Uciekam. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku.